Ej, ale fajnie niż tam, gdzie byliśmy wtedy, nie?
Czekaj. Pojedziemy, widzowie, na czarną. Czekaj, przytrzymaj mi. Ja ich schowam zaraz.
Ej, tak się boję, serce mi wali jak oszalałe.
<laughs>
<laughs> Ej, bo dawno nie jeździłam, boję się.
Na spokojnie, od lewej do prawej. Dobra, chowam was do kieszeni.
Ja pierwsza, czy ty?
No właśnie nie wiem. Chyba ty pierwsza.
Może ty.
Ja pierwszy?
No, ale jedź powolusiu, dobra?
No to nie ma tak.
No proszę, bo ja nie wiem.
Patrz, tam dzieci jeżdżą trzylatki.
No dobra, ale dzieci pewnie jeżdżą odkąd jeszcze w brzuchu.
No jedziemy, spokojnie. Ja też muszę jeszcze wyczuć. Ale czuć, że to sztuczny śnieg. Ona żyje? Pamiętaj, że patrz na boki też kto jedzie, Agata. Pamiętaj, że patrz na boki też kto jedzie. Pamiętaj, że patrz też na boki kto jedzie. I się chuj jeździ. Hamuj! <laughs> Nie pisz, tylko hamuj. Agata. Dobra. <laughs> Ty rozumiesz, że masz nie piszczeć, tylko hamować?
Zemdlałam prawie! Co teraz? Jak się odblokować? <laughs>
No jak? No narty ustaw w dół i jedź.
Ej, tu jest...
A po co ty piszczysz? Ło! Dobra, <laughs> też nie pamiętam, jak się jeździ jednak. Narta mi poleciała. Rzuci mi pan. Nie rzuci. Żyje. Za duża górka. Tylko uważaj na te zaspy. Ja nie jeżdżę tymi zaspami. Jadę prawą stroną, bo tu jest wyryte. Dobra, musimy na nią poczekać. Leci, leci, leci. Żyjesz? No, 1-1. Gratuluję. Dobrze, że akurat się z kamerą odwróciłem. Stań sobie bokiem do stoku.
Nie wiem, ja się boję.
Jadymy?
No dobra,
Jak chcesz, to krzycz Dawid. Żyje ona? Skręcaj!
<laughs> Hamuj, hamuj. I w drugą stronę, w drugą stronę! Tylko nie w krzoki. Agata, nie możesz... Musisz więcej jeździć do boku. Za bardzo jedziesz na prosto. Jak już panikujesz, to nie myślisz o skręcaniu, a musisz skręcić, bo ci to wyhamuje. Kumasz?
Za jakoś.
No ślizga się, bo jest sztuczny śnieg, no. No i skręcaj. No tu już jest fajnie, bo tu już jest gładziutko. Ja jadę trochę chwilę. Żyje ona? Do boku! Dobrze, i druga, druga już. Odbijaj, odbijaj. Uważaj, cześć. Mniej paniki.
Nie mam siły, już nogi mi Ale masakra.
Ja sobie zapierdolę chwilę krechę. Ona leży? Jedzie, jedzie, jedzie. No nic widzowie, no muszę pamiętać, że jestem zagadką na nartach. Muszę też o nią dbać. O, tu jest dobra górka jakaś. Gdzie ona jest? Jedzie, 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 jedzie. I skręć, i skręć! Tu jest, uważaj, bo tu jest stromo, Agata. O, tu jest przyjemnie.
Żyje. Ale się narta wypięła. No wywalają się też ludzie. Stroma, stroma. To jest mocna góreczka, nie? Tak będę szczerym. Znowu? Na spokojnie. Kijkami się wesprzyj. Kijki z przodu. Kijki z przodu. O, Agacie już się chyba odechciało. Ja też się siądę, bo mnie boli noga. Co? No jeszcze. No. Więcej do boków jeździ. Ja też trochę przystopuję, bo za duża popisówka i mnie powypinało. Ale chłop na krechę jedzie. Jedziesz? Na spokojnie, o już jesteśmy na dole. Ale dobrze, trzeba próbować. Chodź tutaj, bo tu jest bardziej gładko. Jedzie ona? Jedzie, jedzie. Ej, ale giry tak bolą, widzowie. Ja pierdolę. Chuj, giry bolą. No i było i nie ma. Ej, ale męczą się giry. O, piesiu. No. Ciekawa górka.
Nawet jakbym ci jakbym w ciebie wjechał, to po co tak gadać, stary?
No dobra, sorry, ale zdenerwowałem się, wjechałeś we mnie.
Nie wjechałem w ciebie i ty też o tym wiesz, stary.
Oho, afera. No i jesteśmy. Home sweet home. Daj mi kika.
Nie zatrzymaj.
Daj mi, daj mi. Ech. O! Tu jest lód, ja myślałem, że to jest śnieg. <laughs> Ała! Patrz to! Patrz to, ja myślałem, że to jest śnieg, a się rzuciłem na to. Jezu, to jest... Nie no, ten sztuczny śnieg, tu będzie gleba. Tu wszystkich rzuca.
Nie, proszę nie!
No patrz. Spokojnie. Tu chodź, tu chodź, bo tu jest płasko. Ale tu na środku jest kurwa tragedia, nie? Bo tu jest też ślisko. Uważaj. No, tu są podbicia. Czekamy na Agatę. Jedzie. Ale chłop ty, kurwa. W drzewa. Kurwa, nie widzę już czatu. Oho, nie, jest. Łączenie. Jadymy. No dawaj. Oho.
Chyba trochę przesadziłem, bo Agaty nie widać. No teraz znowu ta.
No.
Znowu ta górka.
Jaka?
No ta stroma. Co się 3 razy na nie wyjechać.
Nie, nie wyjebane.
No jak nie?
Tak?
No tam co leżałaś, co mi ja narty miałem je wpięte.
To tutaj było.
Jadymy.
Ojej.
No nie bój się. Na spokojnie. I więcej skręcaj. Ale w sumie dobrze, że ona jedzie wolno, bo przynajmniej ja mogę sobie z wami co jakiś czas popisać. Bardziej się ogląda, jak skręcasz.
Patrzę, ale ludzie tak szybko jadą, a ja tak się zatrzymuję, to oni też się zatrzymują, bo ja szybko.
Żebyś komuś nie wjechała pod wiesz.
Łeb tutaj. Co, ty to tak chciał szybko pojeździć, czy nie?
Co?
Chciał tak szybko jeździć?
Kto?
Ty?
Nie, spokojnie. Ty jeździsz swoim tempem, ja se zjeżdżam, czekam na ciebie przy kolejnym zjeździe i se gadam z widzami. No to ja jadę. Okej, teraz jest tu fajnie. Oj, poczułem to. Poczułem to. Dobra. Przystanek. Czekamy na... O, fajnie, teraz mi się dobrze zjechało. Za pierwszym razem tego nie czułem tak. To Agata leci? Nie, to ziomek na snowboardzie. Agata też leży. Na kijkach! Aha. Ten gość specjalnie się w***ł przy Agacie, żeby ją poderwać. No niestety. Zaraz poczuję, jak narta przepływa przez jego tętnicę szyjną. Ja tak, aj, przepraszam, wywaliłem się. Ale już fajnie ciemno się robi, fajny się teraz stok robi, bo coraz mniej ludzi będzie. Bo się teraz wszyscy jadą zbierać na Sylwestra, na imprezy, my se pojeździmy. I skręcaj! Odbijaj, odbijaj! I do boku! No jedź! I skręć! Skręć! No dawaj, dawaj, dawaj!
I w drugą! Słyszy, słyszy, bo skręcam. Spokojnie. I teraz już skręcaj, tu gdzie ja stoję, to zacznij skręcać. A ja jadę w dół. Teraz trochę jej samodzielności muszę dać. No prawie była gleba. Brat się wyjechał. No nie wiem, czy na czarno jeszcze powinna się jechać, bo tak na czerwonej sobie dobrze radzisz, ale jesteś niepewna. A ja teraz na przykład dobrze czułem tą czerwoną.
Ja też chyba raz się wywaliłam.
Tak?
No.
Na pewno.
No.
A, ta by tylko jadła. Nie, pan jedzie, pan jedzie. Szybko, zielone, zielone, tu karta nie przejdzie. Nie przyszło, dawaj, dawaj. Tak jest! Sami! Ajajaj, ale szkoda, że z nami nie szedł.
Wjeżdżajcie bardziej do przodu. Do przodu jeszcze pan podjeżdża.
O, pan jak kontroluje. Dziękujemy! Fajnie, podoba mi się to, że pan nie siedzi tylko, żeby siedzieć, tylko też pracuje, no. Nie, no dobra, tu nic nie widać.
Nie, ja tu nie jadę.
O kurwa. O kurwa.
Nie, ja tu nie jadę.
Dobra, no nie, no tu jest stromo rzeczywiście.
Nie, tutaj jest po prostu prosty zjazd.
Tu nie widać góry. Nie, no to jest przesada, ja nie widzę, co jest 5 metrów przede mną. Dobra, czerwona.
Chcesz zdjęcie? Stój.
Nie chcę, Agata, jutro sobie...
Stój, ale uśmiech. <laughs> Jaki?
<laughs>
A dobra.
Nie, widzowie, to jest przesada. Dobry dziadek, dziadek na nartach.
<laughs> No jak dziadek. Ej, dobra, rozjechał mi się. Czekaj, pomóż mi! Co mam teraz zrobić?
Narty razem.
Zjadę tam do przodu, wyobraź sobie, kurde, na dół. Czekaj, muszę telefon schować. I ubrać rękawiczkę.
Strasznie tu jest? A, it's hard to ride?
English.
Or...
The first part's a little icy, but then it's real nice.
Aha, okej.
Yeah. <laughs> No, thank you.
To idziemy na czerwoną. Thank you so much.
No nie.
Ja tak, it's hard to drive. <laughs> Ja tak, witam, witam. <laughs> Ja tak 100% z matury ustnej.
Czekaj, bo nie mogę się...
<laughs> Ja tak, sorry.
No ale w sumie jak to inaczej?
Ja tak, really sorry.
Difficult może.
Difficult, it's really difficult to ride on this góra. On this mountain.
It's hard. It's hard to drive. Ale zrozumiałem.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy i bailando z moją bandą.
<laughs> Zamknij się.
<laughs> Co?
Jedź czerwoną, czekam na dole. No dawaj.
Nie. No nie, jedź tu, jedziemy czerwoną.
Bo cię widzowie namawiają. Nie słuchaj, bo możesz...
Nie no, muszę jechać.
Nie, bo... Ale rozwalisz ten plecak, zobaczysz.
Nie rozwalę, jedź. Jedź czerwoną.
Ale znowu mnie zostawiłeś teraz.
No to jedź czerwoną.
Już to nie gadam.
No to wróć sobie tym.
Nie.
To jedziesz czerwoną sama? Nie jedź czarną. Ty czarną nie jedź, bo ty spanikujesz, się zabijesz.
Ale ja chciałam zobaczyć, jak ty stąd wjeżdżasz, no.
No to zobacz na streamie.
No ale jak mam jechać i patrzeć na streamie?
Jadę.
Nie.
<laughs> Jadę.
Widzimy się na dole?
No, ale jedź powoli, uważaj na siebie.
Będę pisać.
Będzie pisz jak coś. Ja mogę zginąć. Ale do odważnych świat należy, tak. Dobra, jedźcie chłopaki, ja z wami pojadę. Trochę mi szlaki przetrzecie. Ej, dobra, tu nie widać nic. Ej, dobra. Ej, dobra. O kurwa. Dobra, widzowie. Ej, dobra, oni jadą, oni też nie zajają. Ło! O! Oj! Ślizga tu! Dobra, leżę. A nie, nie leżę. Ej, dobra, to jest mocne. Krecha. No. O! Żyjesz.
Nie, tylko mi narty ucięło.
Dobra, tam już to potem nie było tak źle. Ale ten pierwszy etap jest przerażający, nie? Ale no sam lód, no. Widzowie, było wszystko widać? Fajnie, no. Żyję. Ale tu jest no świeży, świeży śnieg. Tam było fajnie.
Ło! Dobra. Tu już jest git. O! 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 Mać! O! O! Nie. Początek był fajny, bo tam było gładko, ale tutaj jakby od połowy do końca to chuj ta trasa, bo tego śniegu sztucznego w chuj. I samo ci wybijało nartę. Gdzie jest Agata? Hej, nie ma jej. Hej, nie ma jej, a ludzie już zjeżdżają. Oho, muszę wstać. Nie, pan tu jedzie, czy muszę wstać? Nie widzę. Ej, jedzie na mnie! Ach. What the hell? Ej, gdzie ta Agata jest? Już się zaczynam trochę martwić. Nie, jedzie, jedzie, widzę ten kantopuk. Widzę ten kantopuk. Żeby ona tylko pod to nie wpadła. Bo jej nie wyciągnę z tego. Ona chyba... Patrz, patrz. Agata, skręcaj. Była gleba? Była gleba? Była gleba?
Co?
Była gleba?
Jedna.
Jedna, ale poważna, czy... Bo widzę, że buty to masz całe w śniegu.
<laughs> No lekko.
Lekka? A powykręcało ci giry lekko?
Nie, no taka normalna. No bo mi się te narty nie wypinają, trzeba iść do takiego shape'u, bo najgorsze to, że się glewam i ja nie wiem, co z tymi nartami mam zrobić. A ty jak? No co?
Ja zjechałem całą bez gleby.
Tak.
No.
I co, fajnie czy nie? Gorzej?
Od startu jakby do połowy było fajnie, ale później od połowy było bardzo dużo tego sztucznego śniegu i tak się źle jechało. Ja chyba idę kiełbę zjeść.
No to chodź się napić i zjeść.
No idziemy, idziemy.
Ja muszę do łazienki. Jezu! Ale teraz się jeździ, bo jest prawie, bo prawie nikogo nie ma.
No bo ludzie już się zbierają na Sylwestra.
No to idziemy, wstawaj.
No idziemy.